Cześć, cześć, witajcie na kanale Gra na Kompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek hydroneer. No i działamy. E, proszę Państwa, e, dalszy e, etap budowy. E, zrobiłem tak, jak powiedziałem. A mianowicie wyniosłem to troszkę do góry, tak żeby tutaj sobie e, to jeździło, ale dopiero za, e, dopiero za tym połączeniem tutaj. Ponieważ tak będzie zdecydowanie lepiej. Oczywiście, jeżeli chodzi o młotek, wszystko zostało tutaj poblokowane. No to są nowe rzeczy, więc te dopiero muszę poblokować. O, elegancko. No i teraz oczywiście będziemy tutaj ogarniać dalej temat, tak? Bo trzeba zarówno kamienie szlachetne, jak i te, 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 te surowce w postaci złota, żelaza i tak dalej. No to trzeba tutaj to wszystko ładnie ogarnąć. Natomiast będę potrzebował jeszcze więcej tych maszyn, tak? Mam tutaj y, trzy. Y, potrzebuję cztery na... Czekajcie, jak to było? Opsa. Stajmy sobie. Y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, pięć jest na... Pięć jest na surowiec w postaci różnych tam metali i cztery na kamienie, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Dokładnie tak. Ale to będzie wszystko w jednym rzędzie stało. Yy, czyli w sumie ma być ich dziewięć. No właśnie, no właśnie, no właśnie. No i teraz e, tak, żeby to zatrybiło, to można byłoby zatrzymać produkcję, produkcję na górze. No ale nie wiem, czy to dobry pomysł jest. Yy, proponuję... A, to rura mnie przeszkadza. Proponuję, słuchajcie, wybrać się na zakupy. Także wyjeżdżamy z tego naszego przybytku. No, w miarę sobie ten traktor tu radzi, ale no mówię, w miarę. No teraz jakoś marudzi tutaj, tak? Z wyjazdem, no ale i tak jakoś mu tam to poszło. Eee, o, no nie. To jest najgorsze w takim momencie. O, no jedź. Jedź już. Nie przesadzaj. Dobra, czyli tak, tam mam trzy, będę potrzebował w sumie dziewięć. Ja wiem, mógłbym rozebrać tam piętro wyżej, tylko że tamta kopalnia niestety jest jeszcze potrzebna. Tego tieru drugiego, bo ona tam coreston cały czas zbiera. Już powinniśmy mieć około tysiąca, co by umożliwiło stworzenie drugiego wiertła.
Mm, ale ja jeszcze to, jeszcze na spokojnie. Niech sobie tam pracuje. To mi wcale nie przeszkadza, że ona tam jest. Yy, a ja sobie kupię nowe rzeczy. No w końcu na coś te pieniądze trzeba wydawać, tak? Bo tylko zarabiamy, zarabiamy. Natomiast tu dalej jest milion siedemset, ja jeszcze wszystkiego nie, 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 ten, nie wykorzystałem. No dobra, piece. Yy, czyli tak, na dole jest jeden. O, wezmę. Jeszcze raz. Dwa. Trzy. I cztery. O. Będą nówki sztuki nieśmigane. Dobrze. Do tego będę potrzebował. Będę potrzebował tych logicznych pras do klejnotów. Yy, też cztery.
Hey up, lad.
Się mi się tu teraz będzie ślajał, tak? Też cztery, dobrze.
Hey there.
I do tego te wajchy. Dźwignie logiczne. Też cztery.
Don't mind me. I'm just...
Ja się nalatam tutaj, naprawdę. Ja się nalatam. Yy, trochę odleciałem za bardzo.
Looks like brothers are a bit dodgy.
<laughs> Dobra, zała- załadujmy to.
One day I'll buy a shiny new truck.
My będziemy musieli, słuchajcie, do tych klejnotów to zrobić co drugi, bo yy, tam trzeba po, podłączyć ładnie. Yy, lejki. Lejki. Dziewięć lejków też yy, się przyda. Żeby to, yy, wiadomo, trafiało prościutko tam, gdzie ma trafiać. Ile jest już? Yy,
Hey there.
dwa, cztery. Dobra. Zapłaćmy, zapakujmy. Ciężko się potem ładuje tutaj.
Don't mind me. I'm just...
Było sześć. Jeszcze trzy. Że co on tam gada tam do siebie ciągle? Jeszcze trzeci. Yy, I ja bym dobrał, proszę Państwa, jeszcze kolanek na wszelki wypadek. Bo się może okazać, że, że będą bardzo potrzebne.
Huh?
O, myślę, że będą, bo trzeba będzie się tam troszeczkę powykręcać przy tych maszyneriach do, do, do klejnotów. Nie? Dobra. Pakujmy. Gościu, ty naprawdę nie masz co robić, tylko musisz tak ciągle gadać tu. Ja tu spokojnie sobie pakuję, kupuję. O co ci się rozchodzi?
Hey there.
No nienormalne. Dobra. To to mamy. I teraz jeszcze... Oś ty syn. O, o, to widzę, że tam chyba by trzeba było... Gdzieś chyba leży bardzo dużo tego surowca. Strasznie mi spadł klatkarz, ale jaja. Trzeba byłoby surowce pousuwać. Poczyścić. Jesus, ale, ale masakra. To za chwilę może zrobię, ale... Ale na początek jeszcze będę potrzebował, czekajcie, których ja będę potrzebował? Eee, tych. Na górze są trzy, to potrzebuję jeszcze sześć. Ile jest? Pięć, tak?
Huh?
Dobra. I jeszcze jeden. Wydaje mi się, że wszystko mam. Tak, w ciągniku klatki spadają. To możliwe, że przez to, co ja mam tutaj w ciągniku? Dziwne. Bardzo. To teraz tak zaczęło. No, masakra.
Oby dojechać, powiem tak, oby dojechać. No to, to już na tym klatkarzu, no to, to już dojadę, tak, ale, ale potem będzie lepiej, no jak stąd wysiądę. Ciekawy jestem, czemu to tak się zrobiło. No tylko, że przy takim e, klatkowaniu tu to będzie tricky zjazd, bo to nie, nie ma płynności, nie? No właśnie. No dawaj, mistrzu, no. Nie denerwuj ludzi. No, dojechał. Coś mu resory się... Co to? Tańcujemy? O, ale tutaj... O, ja, niestety, ale tutaj też jest problem. No dobra, dajcie mi chwilę. Powinno być już dobrze. Miejmy taką nadzieję. Na razie, proszę Państwa, ustawiamy do y, grudek. Nie do grudek, do, do tych, do metali, nie? Czyli tutaj potrzebuję pięć. Potrzebuję pięć. A zatem jest i pięć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery i piąty. Dobrze. Młoteczek. Czego jeszcze nie przy... O, ty jesteś do przyblokowania i ty. No i gitara. I to byśmy mieli. <clears throat> Teraz dalej. Dalej ja proponuję dać tutaj jedną prostą na odseparowanie tego. Yy, tu, tu będę potrzebował teraz rurek. I teraz będzie tak. Będzie na kryształek i jedna prosta. Kryształek i jedna prosta. I to będzie znowu kryształek. Kamień szlachetny, wszystko jedno. Yy, I mi rur zabrakło później. Dobra, to to już mogę wykorzystać, bo tu już jest pra- praktycznie cała linia zrobiona i sru. Yy, ile tego jest? Raz, dwa, trzy. I tu powinna być, powinien być prosty, nie? O, taśmociągi się? O kurde, taśmociągi się skończyły. Proste. No, no nie dobrze bardzo. Jasny, rzecz gwint.
No dobra, trzeba iść na górę coś pokombinować, zobaczmy. To nie jest ta. Nie ma wyjścia, słuchajcie. Trzeba w takim razie zatrzymać produkcję tu. Bo tutaj to i tak, wiecie, no jest jak jest, nie? To jest najbardziej podstawowa kopalnia, jaka może być. Czyli tier pierwszy. Się nic nie dzieje. Cholera. Puść mnie. O. No i w porządku. Czyli stąd już nic nie wyjedzie, więc ja to mogę stąd już zabierać. O, szmatko i córko. Dobra, i spuśćmy to tam na dół. Tak będzie lepiej. Dobra, na, następny. No łatwo nie jest. Trzeba troszeczkę naganiać, trzeba się troszeczkę nabiegać. No ale ostatecznie nam e, jakoś tam to wychodzi, nie? I sru. Dobra, zobaczmy, czy tyle, czy tyle wystarczy. Jak to żeśmy mówili, że... Yy, aha, i że teraz tutaj prosta. To coś mi się wydaje, że chyba jeszcze rur braknie. Yy, a, poczekajcie, poczekajcie, bo to nie będzie przecież tak hop siup. Dobra. Piece to gdzieś, to gdzieś tam pójdą. Aż, bo ja szukam, słuchajcie, tych. Jeszcze lejki. O właśnie, ja szukam prostej. Dobra, czyli tak, bo się już pogubiłem. Raz, dwa, trzy. <clears throat> I teraz jeszcze ten czwarty. To będzie na czwarty kamień szlachetny, ok. Dalej. Prawdopodobnie tutaj trzeba będzie za chwilę zrobić pewne podmianki w rurach, ale to na razie sobie rozkładam, a potem będę robił podmianki. Trzeba będzie zmienić na trójniki, bo to też jest zasilane wodą. No i właśnie trzeba będzie to ogarnąć. Lejki to później. Coś mi się wydaje, że tu już rur nie będzie prosty. A jednak są. Dobra. I tutaj i tutaj yy, i tutaj pójdzie prosty.
A tak na zakończenie, nie? Dobrze. To to byśmy mieli, tak? Jeszcze się upewnię. Dobra. Teraz by się przydało trochę tego sufitu tam skuć, tego, tego, tego stropu, bo e, no, tu maszynerii nie widać, a poza tym no, ciężko będzie tam podejść, żeby e, położyć e, właśnie to, co, co to, ta maszyna ma odseparowywać. Nie? Tutaj trzeba to troszeczkę odkryć. Tam lepiej się będzie odkrywało, jak ja tam pójdę na górę, nie? Dobra. Planuję to wszystko, słuchajcie, ładnie zrobić, więc liczę, liczę na to, że, że mi się to uda. Ale pracy co niemiara. No, większość zrobimy takich właśnie już dekoracyjnych rzeczy na, na live'ie, ale no, fajnie byłoby już uruchomić te, te, te linie. Dobra. Ale się tu wzięło. <laughs> To wszystko będzie pozatykane, także na spokojnie. Dobra, teraz tak. Gdzie jest mój młotek? Tu jest mój młotek. A zatem mogę. To mogę już zablokować. To jest zablokowane, tak? Eee, to mogę zablokować. Mm, to mogę zablokować. To mogę zablokować, ale rury nie. Tutaj tak. Tutaj tak. A, czekajcie, bo... O. Tutaj. Tutaj. Tutaj i tutaj. No dawaj. Ale czekajcie, bo gdzieś zablokowałem chyba rurę. Tutaj zablokowałem, a nie powinna być. No dobrze. I teraz tak. Właśnie ze względu na to, że tutaj są kamienie. Oż ty! Przecież ty byłeś zablokowany. Jakim cudem? Aha. Czyli mimo, że ja to blokuję... A to, to na na to pies, bo... Bo mimo, iż ja to blokuję, to to jest bez znaczenia z uwagi na, na fakt, Że z całą rurą to się zdejmuje. Okej. No szkoda. No szkoda. Dobra. No nic, tego nie przewidziałem. No ale to nie ma znaczenia. Gdzie są trójniki jakieś? O, są. Elegancko. I tutaj musimy teraz trójnik dać. Dobra. No to gramol się tam. Z powrotem. No właśnie. Dobra, jeszcze zapis mnie tutaj przyblokował. Mam kolejny trójniczek. No bo tutaj właśnie będziemy schodzić rurami po to, żeby za, zasilać te mm, prasy? Chyba prasa, to, chyba to jest dobre nazewnictwo. Dobra, to mi oddaj, to się przyda później, za chwilę dosłownie. Yy, trójniki powinny być jakieś tutaj. No nie gadaj, że nie masz. Oj, zawiodłeś mnie, synu. Jak tak można było zrobić Pabeluskowi? O Jezu, puść mnie! Ty kurna, lejek mnie złapał i... To jest dopiero. No ale widać, że kocha. <laughs> Złapał, porwał, nie puszcza. No matko, ile tych lejków tu jeszcze? Potrzebuję rury odkryć, bo się muszę zorientować. O, czy ja mam e, trójnik jakiś na ciągniku, czy muszę gnać na górę? Yy, cholera, prosto akurat. Mm, naprawdę nie ma trójnika? No nie ma rady. Ile to jeszcze? Dwa takie potrzebuję. Dwa trójniki. Przynajmniej wielkiej teorii. Dwa trójniki, dwa trójniki. Ja teraz trójniki... Za... O, ale powinny tam leżeć. Czekajcie, zaraz zobaczymy. I są, proszę. Są i one. Śmigaj na dół. Ten też. I to akurat dwa, także dobrze, dobrze. O, elegancko. I ta prosta też się oczywiście przyda. No i dobra. Działamy. Działamy, bo czas ucieka. Dobrze. E, teraz tak, ty idziesz tutaj. Elegancko. No i teraz zdejmijmy tego. Ty chodź.
No i pięknie. Dobra. To idzie teraz tutaj. I teraz można młotkiem przyblokować. Tak, żeby już nie było żadnych kłopocików. Pyk, pyk. Pyk. A ten dlaczego był odblokowany? Ten jest zablokowany. Ten jest zablokowany. I ten jest zablokowany. Dobra. No i teraz choćbym nawet chciał, to, to, nie, to nie odblokuję tego. Znaczy, no nie zdejmę, nie? Dobra. Teraz tak. Ogarnijmy temat w tym miejscu. Dobra. Tylko przemyślmy to, bo... E, czekajcie, czekajcie. Raz, dwa, trzy i to jest czwarty. W porządku. Ej, chodź Lejek. Ty idziesz... Aha, dobra, nie, to ja nie potrzebuję aż... To ja nie potrzebuję tego. Po prostu kolanka. Dobra. I teraz ty... Ty, synku, masz iść... O tak. No, dobrze jest. I teraz kolanko. Elegancko. Dobrze. Jest, jest prawidłowo. <coughs> Jest prawidłowo. Dobra. Yy, następny lejek. Najpierw te lejki porozstawiam. Lejek. Kolejny. I kolejny. Tutaj trzeba będzie troszeczkę tego ogarnąć. Yy, I te prasy, tak? Yy, tylko ty jesteś rura... O, w ten sposób. Dobra. To mamy. Następna. Ojejku, no ale... No. Dobra. I ostatnia. Puść mnie. Dobra, jest. Teraz tylko podłączyć kolankami. Tutaj od tyłu. Fajnie, bo jest podejście. Więc, więc jest to dosyć łatwe do ogarnięcia. Tylko wiecie, co mi brakuje tutaj jakiegoś systemu wyrzucania z tego ustrojstwa. No i dobra.
I teraz potrzebujemy zamontować yy, takie rzeczy. Kurna, no, ale jak ty to robisz? Czemu, czemu ty... O. Dziwny bardzo. No ale dobra. Jedno jest. Drugie jest. Trzecie także. I ostatni jest. No i dobra, to mamy. Czyli tutaj od tej strony podoprowadzaliśmy yy, rurami wodę. I teraz trzeba to wszystko, wszystko poblokować, bo wiadomo, to, to jest, to jest najgorsze. Pyk, pyk, pyk. Dobra, tu jest ogarnięte. O tak. Czasami potrafiłem wszystko to zdjąć niechcący i była potem lipa jedna wielka. No i dobra, tutaj do zatkania korkiem. Nie jest źle, proszę Państwa, nie jest źle. Yy, powiedziałbym nawet, że jest bardzo dobrze. Teraz tak, tutaj. Też lejki do porozstawiania z uwagi na, na chęć precyzyjnego trafiania do tego, do pieca. Widzieliśmy na górze, co się, co się wydarzyło. Ile korstona leżało na ziemi, z jakiegoś względu nie wpadło do pieca. Jeden, wystarczy jeden, nie? Nie wpadnie. Gdzieś tam się na krawędzi przyblokuje i zaraz, kuźwa, każdy następny jest przyblokowany. I się zaczynały odbijać, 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 no bo innego y, wytłumaczenia to ja tu nie znajduję. No i taki śmietnik, a że ja tutaj działałem, no to nie byłem tam, nie? Więc nie widziałem. Yy, dobra, i teraz tak. Te lejki do zablokowania. Bardzo dobrze. Jeszcze tutaj tylko... No, tu jest wszystko poblokowane, dobra. No i ostatnie w całej tej instalacji, co nam zostaje, to yy, piece. Piece, drodzy Państwo, które będą... Yy, które będą tutaj. Te rury nie są tutaj potrzebne. Leży mi to, zawadza. Ciągle tylko muszę podskakiwać na tym cholerstwie. Eee? Dobra.
Pięknie będzie, pięknie. Tak. I ostatni, proszę uprzejmie. I tak to, proszę Państwa, teraz tutaj wygląda. Tak to tutaj wygląda. O. To wszystko tu to będą wiertła. Także będzie tego sporo. dziesięć. Ale najwyższego tieru, czyli z uwagi na fakt, że brałem ziemię dosłownie z nad tej, tej tutaj tekstury, no to chyba te grudki będą największe z możliwych. No i oczywiście teraz e, trzeba będzie to wszystko uruchomić. No ale żeby to uruchomić, to jeszcze troszeczkę e, potrzebuję tutaj pracy e, włożyć w to. No a nie jest to takie hop siup i, i nie trwa krótko. Tak czy owak, w tym odcinku to tyle. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.